Hej, cześć, witajcie z tej strony Demon, a to jest kolejny odcinek z gry Creativerse. Dzisiaj jesteśmy w pewnym miejscu. Nie kończyliśmy tu w ostatnim odcinku. O, widzicie, tam coś jest. Tak trochę. To nie jest w lesie. Uwaga. Dam, tak się posunęły budowy. Teraz postanowiłem, że to będzie po prostu pałac, że to będzie, a nie, że żaden zamek. Bo zamek mi tu po prostu nie pasuje. Zamek jest obronny i tak dalej, powinien mieć fosę. A mi się nie chce wydobywać po prostu wody. Oczywiście mogę to zrobić, ale nie opłaca się, by było za dużo kopania ogólnie. Dlatego w ogóle tak, zaczniemy zakręcać. To sobie bym tak zakręcił. To w sumie trzeba zrobić trochę dalej. Skoro tak, tak, tak. I tu będzie trzeba zrobić tak, tak. O nie, tego nie. Proszę mi tu postawić halo. Halo, halo, Mietku. Dobra. Tu, tu i tu. I co? I dzisiaj zajmujemy się budową naszego pałacu dalej. Będziemy budować nasz pałac. Dzisiaj będziemy budować wieżę. Jak widzieliście, te wieże już tam powoli tam powstają. Można by coś takiego tutaj zrobić. Chyba git by było. Albo tu. Jakby zrobić. No dobra, niech tak będzie. Tu mam parę tych rufów, więc I R. No ja chcę to obrócić. Halo. Tak, nie. Tak. No tak ma być. O. Tu tak.
Tu nie. I jest git. Mamy jak na razie git. I będziemy dzisiaj budować wieżę. Wieżę myślę, że zbudujemy tak na 16 bloków do góry, czyli 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1 na 1 na 2 na 3 na 4 na 16 chyba jest. To będę liczył jakby co. Ała! A! Dobra, raz i po dwa. Dobra, tutaj lecimy dalej. Budujemy trzecią warstwę. Tego wzdłuż. Trzecia. Jeszcze zbudujemy taką pojedynczą. Później będzie łatwiej liczyć. Może nie tak. To tak musi i tu. Hop. Dobra. Raz, dwa. Nie ścinaj, nie wolno. A, to już mi skończyły, dobra. I skoro tutaj dalej mamy. Mamy 5 minut odcinka. Tak się robi odcinki. 5 minut, a my będziemy zaraz kończyć pierwszą wieżę. Tylko teraz będę musiał się powiedzieć w mechanizmy, żeby zamek był bezpieczny. Znaczy, pałac to będzie, ale żeby też był bezpieczny, tak jak zamek. Fakiel to już mamy. Czekaj, mamy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Okej, 8, 8, 10.
Dobra, to tak możemy robić. O. W ogóle zrównamy. Tu na 2 skok. Jest już na 3 skok. To jest na 2. To jest na 2. Damy na 2. Dobra, było 10. Nie będę nic mówił, żeby nie zapomnieć liczb. 10. Tak mało tego mamy? O nie. Jak dobrze, że sobie porobiłem wcześniej te rody. Jakbym sobie nie porobił tych rodów wcześniej. I tak nam pewnie nie starczy nawet 400. 10. Tak, 6. Dobra, czyli dobra wysokość wież. To już jest dobry znak. Też tu co 3 budować? Nie. Szkoda. Dobra, lecimy dalej, dalej. Te wieże będą takie nierówne, takie Tumblr. O nie, Tumblr. O nie, będę się teraz po ciemku nagrywać. Nie, nic po ciemku. Po prostu mi tak nie chcę po ciemku nagrywać. Proszę, mamy jasność, Wladimir Bliet, jasność. Poczekajcie, teraz jak będziemy schodzić tak. Dobra. O fuck. <laughs> Ale zeszliśmy. To jest dobry znak.
I tutaj na spokojnie. Tutaj. Aha. No tak, drabinki w Minecrafcie to się nie stawiają. Tylko I play Minecraft go every day. I play Minecraft. I co? Trzeba tam drabinki tego pochodni powoli stawiać. Zrobimy dookoła. Jak na wieżę przystało. Chyba, żebyśmy zrobili takie wielkie okna, ale nie chce mi się tak szczerze zrobić takich wielkich okien. Czekaj. Tu, tu, tu. Tu będzie tak. Tu będzie tak, tak. Tu na rogu, dobra. No tu zrobimy podwójne. No to wygląda w miarę spoko. Myślę. Dobra. To co na dół? Dobra. Tutaj pochodni tych nie możemy, a możemy coal torche craftować. Czyż to nie piękne? Zobaczcie, jak one pięknie wyglądają. Są coal torche. Taki swag. Taki swag jest i w ogóle. Dobra. O Boże, kolejna wieża. Dobra, kolejna wieża, czyli 11 minut, czyli zrobimy w tym odcinku tylko dwie wieże pewnie. Bo tamta mi zajęła 11, dobra. Nie. Ciu.
Tutaj znowu. No może sobie włączę Facebooka jak na razie. Albo niech tak się robi. Nie. Właśnie, jeszcze mam do zrobienia historię, ja pitole. Mam nadzieję, że ktoś to zrobi i że zdążę przypisać. Bum. Potem zagram sobie Rankeda. Dobra. I chyba sobie odrobię historię. Dobra. 4, 6. Tutaj, tutaj. Ciu. 8. Wątpię, żebyśmy to zrobili. Właśnie, ja bym chciał jeszcze zrobić wieżę ze szkła ogółem. 10. 10. Tutaj, tutaj. 12. Dobra. Teraz chyba jest 14. Co 14? Serio, na jedną wieżę mi schodzą ponad 2 razy 99. To co już dzisiaj będziemy musieli iść pokopać. Chyba. Tutaj.
Chyba to już robimy tak. Tak. Czyli masz 16, jej. Nie wiem, czy mi nawet na to starczy. Czyli tu było 2, tu 2, tu 1. O nie, tu 1, tu 1, tu 1, tu 1. Ui. W sumie możemy dzisiaj robić tą wieżę, co miałem robić. I w sumie bym mógł coś jeszcze dorobić na informatykę. To bym musiał pograć parę rankedów i kilka swoich akcji bym mógł wstawić. Dobra. Nieważne, teraz mam Creativerse Demon. Nie zajmuj się CSGO. Oh fuck. Wracamy do domu, bo nie mam materiałów. Może dalej budować. Bujak TV. Wracamy do chaty. He, he, he. O nie. Nara świnia. O nie, ja to w nocy nie idę. To w nocy nie może się przygotować. No, 10 minut materiału. Tak 3, załóżmy, że jeszcze będzie noc. To jakby było... Poczekaj, co ja chcę? Ja chcę na pewno patyki. Chcę na pewno... Nie, patyków nie. Chcę dużo twine'ów. A nic mam do forge'owania, nic nie mam. No to snow cube'y. Jep. Jep. A se tak porzucałem, a se porzucałem. Dobra. Co by nam się stąd przydało? Może jakaś skrzyneczka tam. Tu mamy jakieś Artrek Torch. Może te Artrek Lantern.
Tu mamy jakieś tam roślinki. O, tu mamy jeszcze lianę. A to mam Chizard Gizzard. Takie lodowe. Tak, to jest Ice Chizard Gizzard. A Blizzard Chizard Gizzard, dobra. Lol. Te nazwy są takie powalone. Ja chcę generalnie te liny i możemy już tam iść coś zacząć budować, bo potrzebuję drabinek. Nie no, fajnie. Możemy tam już gdzieś postawić portal, ale wątpię, żeby mi się chciało tam stawić portal. Co by nam się mogło jeszcze przydać? Na co mamy materiały? Mamy na wood wall, mamy na thatched wall, mamy na... Żeby unlockować to. Maspalt. Możemy się jeszcze odblokować? Nic. Serio? Lumit tu już potrzeba. Dobra, tu co potrzeba? Craft stone table? A, żeby art table. Advanced art table. Iron table? Craft gas lamp. A gas lamp jest... Gdzie? Pewnie w jakichś torcach czy coś będzie. Wiem, że tu mamy. Co to jest? Stone Weapon Rack. O! To się może przydać. To fajnie wiedzieć. Dobra. Drabinki. I teraz będą lagi. A tutaj. Dobra. 78 drabinek. To sobie porobię. No. O! Kappa! Hej, Kappa. Zabić. Zrobiłem kappę. Bujak TV. Dobra, bo ja tu robiłem coś w górach, zacząłem robić. Poza odcinkiem, jeszcze tam na razie jest tylko most, więc spokojnie, spokojnie. Bym chciał zrobić taką szklaną wieżę.
W sumie, że taka szklana wieża by była git. By była spoko. A jakby oszklić, tak jakby zrobić taki tunel i tu takie dwie wieże. Jakby tak oszklić to. Może wykopmy tu coś najpierw. Tu tak wykopmy. Żeby tu coś zaczęło powstawać, co nie? Tu, tu. Aj, dzisiaj kopanie. No cóż, no przepraszam, no nie ma co robić. Materiałów to za mało się okazało. Na następny film będzie więcej materiału, żeby... Aha, nie, to miało zostać. To bym wysadził Pigstone'em. Nie, to nie miało tak być. Nie, no ja tym was nie będę zanudzał, bo tu nic fajnego nie będzie, tu będzie tylko kopanie. Dobra, zakończymy na tle tego pięknego wykopanego miejsca. Dzisiaj krótki odcinek. Tak, o, dobrze sobie przypomniałem. Tak, pamiętacie, jak dajecie suba, musicie dać suba, musicie dać dzwoneczek, żebyście dostawali powiadomienia o każdym moim nowym filmie. Pamiętajcie, dzwoneczek. Tam musicie kliknąć i zaznaczyć: tak, chcę otrzymywać powiadomienia. Druga sprawa, odcinki będą się pojawiać we wtorki, w czwartki i w soboty. W poniedziałki, środy, piątki i niedzielę może będzie jakaś nowa seria, zobaczymy. Może ze Swords and Sandals na telefonie. W sumie tak, nowa seria będzie ze Swords and Sandals na telefonie, więc do